Słuchasz podcastu Idę do siebie.
Magda Kozioł
Joanna Torgazda.
prowadzą wieczorne rozmowy przy płynach niewinnych.
No właśnie, ale powiedz mi, bo z tymi maskami to jest tak różnie. Niektórzy uważają, że powinnyśmy je zrzucić tak, piu, żeby być sobą, a inni uważają, że te maski są nam potrzebne. Co ty myślisz na ten temat?
Wiesz co? Co ja myślę? Ja ci przewrotnie odpowiem. Jako specjalistce od tego, co mówi to, jak my wyglądamy. Sama powiedz, czy maski, czy jakieś specyficzne sposoby ubierania się nie są użyteczne?
Wiesz co, z mojego punktu widzenia i doświadczenia są bardzo użyteczne.
No właśnie.
To są takie nasze narzędzia, czasami nawet koła ratunkowe, sama to przeżyłam i doświadczyłam, które pomagają nam wydobyć z siebie pewne cechy charakteru, przejść z jednej roli do drugiej. I uważam je za bardzo użyteczne, jeżeli jest się świadomym tego, co one nam robią i używa się ich świadomie, a nie jest się y, używanym <laughs> przez, y, przez te maski, <laughs> jeżeli, jeżeli wiesz, o co mi chodzi.
Mhm, mhm. No właśnie, więc jeżeli one są użyteczne, to czy te maski są takie złe? Zaczęłaś mówić o tym, że one po- pozwalają nam się um, w, w, wprawiać w, w jakieś takie konkretne stany i rzeczywiście tak jest. To, jak my wyglądamy, bardzo mocno wpływa na to, jak my się zachowujemy, bo wpływa na to, jak się czujemy. Jeżeli ja mam wrażenie, że wyglądam ładnie, to z większą pewnością siebie wchodzę gdzieś między ludzi, zabieram głos, a jak wydaje mi się, że wyglądam nie za jakoś uroczo, no to raczej mam tendencję do chowania się. Więc sam fakt tego, że podoba mi się to, jak się prezentuję, zmienia mnie troszeczkę, zmienia to, w jaki sposób zachowuję się w świecie.
Masz rację, ale tu jeszcze ci się wetknę na chwilę, że to nawet nie chodzi tylko o to, czy ja się czuję ładna czy atrakcyjna, tylko jakie ja emocje czuję, czyli czasami to jest na przykład siła.
O!
Są kobiety, które mają swoje ubrania, takie uniformy, powiedzmy biznesowe albo pracowe, które nie, nie tyle dają im poczucie piękna, ale dają im poczucie sprawczości, poczucie adekwatności, poczucie mm, takiego, że są na, w dobrym miejscu, tak jak trochę rycerz w zbroi.
Mhm.
No, Potrzebujemy takich narzędzi, tak jak potrzebujemy, nie wiem, komputerów, długopisów, notatników, do komunikowania się z innymi i ubrania, nasz wizerunek, nasz wygląd daje nam to poczucie. I to w niektórych sytuacjach jest właśnie to poczucie atrakcyjności, yy, piękna, ale w innych to jest po prostu poczucie siły.
No właśnie, i nie mówimy tu wcale o jakimś dress codzie narzuconym przez organizację, tylko o takiej wewnętrznej potrzebie prezentowania czegoś konkretnego światu. W tym przypadku prezentowania siły, czy na przykład kompetencji, nie?
Dokładnie tak.
No bo też taki, taki garniturek biznesowy od razu przekazuje informację o tym, że jestem osobą kompetentną, jestem specjalistką, znam się na tym, co robię i co mówię. No, zupełnie inaczej też potraktujemy osobę, która przychodzi na spotkanie właśnie ubrana w schludny taki biznesowy ubiór, a inaczej będziemy traktować osobę, która wpadnie w klapkach i w szortach. No umówmy się, to, to wszystko działa, niezależnie od tego, jakbyśmy bardzo chcieli, żeby nie działało. I oczywiście, że część z nas używa na co dzień takiej umiejętności, żeby wycofywać to pierwsze wrażenie i traktować ludzi jakby niezależnie od ubioru. Tym niemniej pierwszy impuls jest taki. I nie chodzi o to, żeby być jego niewolnikiem i dawać mu się sterować, tylko o to, żeby być świadomym i używać go do tego, żeby było po prostu łatwiej, najnormalniej w świecie.
Myślę, że nie jesteśmy w stanie w ogóle uciec od tego mm, pierwszego wrażenia i tego wizualnego wrażenia, które robimy, dlatego że nasz mózg pierwsze co łapie to obraz. Yy, I później mm, weryfikuje to, yy, jak się zachowujemy, czy ten obraz, czy ten wizerunek jest adekwatny do pewnych umów społecznych, oczekiwań, tego, co jest przyjęte, i też dzięki temu budujemy zaufanie i swoją reputację. Więc ym, oczywiście to pierwsze wrażenie często może być mylne, bo są osoby, które po prostu udają kogoś, kim nie są i często y, maskują nawet brak swoich kompetencji nad ubiorem, <laughs> czy takim wchodzeniem w kupowanie prestiżowych um, ubrań, na których ich na przykład nie stać, tak? Mają pięć <laughs> kart kredytowych, które są wy, wykorzystywane do cna, żeby tylko pokazać się i, i pokazać swoją wartość, ale coś sobie rekompensują tym, więc pewien taki umiar, zdrowy rozsądek, taka, wydaje mi się też, też właśnie taka świadomość siebie jest potrzebna w tym całym procesie ym, dobierania masek czy, czy wybierania ich dla siebie.
No właśnie, bo tak sobie myślę, że to, <clears throat> że coś bywa nadużywane, nie oznacza od razu, że jest złe. To, to że ktoś coś niedobrego robi z tymi, z tymi mm, zgubiłam słowo, chciałam powiedzieć mądrze, to powiem niemądrze.
Mhm.
Że ktoś do niecnych celów używa tych masek czy tych ubiorów, które zakładamy, nie oznacza, że one są złe, bo ja powiem nawet więcej. Nasz umysł jest stworzony do tego, żeby oceniać. I to oceniać szybko. To, to jest umiejętność, która wykształciła się ewolucyjnie. I my możemy sobie mówić, żeby nie oceniać książki po okładce. I to jest wszystko prawda, ale to nie mówi o tym, że my tak że my w ogóle nie dokonujemy ocen, bo to jest niemożliwe. Nasz mózg pracuje w taki sposób, że pierwsze co robi, kiedy widzi coś, kogoś, to nadaje etykietki rozmaite. Pierwsza etykietka oczywiście to jest mm, etykieta pod tytułem bezpieczne bądź zagrożenie.
Tak.
Ale jak sobie popatrzymy od strony społecznej, a Homo sapiens jest zwierzęciem społecznym i mamy tutaj mnóstwo takich mechanizmów wpisanych w, w głowę i jednym z nich jest łączenie bezpieczeństwa z tym, co jest akceptowane przez naszą grupę społeczną. Bo przynależność do grupy społecznej to jest jeden z, z mocniejszych instynktów, jakie my posiadamy. Czytałam, że wręcz ten ból stwarzany czy wywoływany przez poczucie odrzucenia przez innych ludzi odczuwamy dokładnie tak samo jak ból fizyczny. Zresztą to pokazuje, że to jest gdzieś głęboko wpisane w, w nasze jestestwa. Czy tego chcemy, czy nie. Więc te etykietki, które my nadajemy, są instynktowne i my je zawsze nadajemy. Tylko potem możemy je, no może nawet nie zmienić, ale możemy nie zachowywać się zgodnie z tą pierwszą etykietką, tylko dać sobie czas na to, żeby poznać na przykład osobę i, i sprawdzić, jaka ona jest, czy to, co prezentuje, jest adekwatne do tego, co później pokazuje. Dlatego ja bym w ogóle była jak najdalsza od twierdzenia, że my musimy wszystkie maski odrzucić, bo to nie jest tak. Moglibyśmy odrzucać maski, moglibyśmy w ogóle mówić o odrzucaniu masek, gdybyśmy byli taką jednorodną osobowością, która zawsze jest taka sama. Ale tak nie jest. Mamy w sobie, że tak pojadę memem, wiele wilków, z których każdy ma różne pomysły na życie. I one się uaktywniają w różnych sytuacjach. Ja jestem przekonana, że i ty, ja na pewno, I wszyscy nasi słuchacze, wszystkie nasze słuchaczki na pewno przeżyły w życiu coś takiego, że y, y, chciałyby zrobić jedno, ale jednocześnie chciałyby zrobić drugie. Czują jedno, ale jednocześnie czują drugie. Mamy w sobie wiele takich, to się czasami nazywa subosobowościami. A, y, gdzieś tam czytałam w artykule o neurobiologii, że y, y, aktualna wiedza sugeruje, że nasz mózg nie jest jednorodną strukturą, tylko jest zbudowany w, w takich, <clears throat> może compartments, jak to po polsku, że, że to są takie małe, zamknięte części, w takich kawałkach połączonych ze sobą.
Kawałkach, działach?
<clears throat> I że my jesteśmy w stanie w, w różnych miejscach trzymać różne informacje czy różne poglądy, które czasami bywają ze sobą wewnętrznie sprzeczne, ale uaktywniają się w innych sytuacjach. I my sami tej sprzeczności w ogóle nie widzimy. Więc to już pokazuje, że nie ma czegoś takiego jak jedna osobowość, w związku z czym nie mamy jednej twarzy. Nie ma siły. Jest też taka koncepcja ja roboczego, która mówi o tym, że w danej sytuacji, z którą musimy sobie jakoś poradzić, czy jakoś w niej zareagować, uruchamiają się tylko te części, które są adekwatne do tej sytuacji. Natomiast wszystko, co jest na inny temat, że tak powiem, w naszym mózgu, nie jest aktywowane, nie? No bo byłoby to zbędne, a mózg nie lubi tracić energii bez sensu. Jest taki dosyć leniwy. Albo dobrze optymalizuje. O, to może byłoby takie ładniejsze stwierdzenie. Dobrze optymalizuje zużycie glukozy. Nie, więc to ja robocze jest różne od różnych sytuacji. No, nie da się zdjąć maski, nie? Bo, bo przede wszystkim my mamy wiele twarzy. I te twarze nie są maskami. One są jakimś wycinkiem prawdy o nas. Więc ja bym sugerowała, żebyśmy w ogóle postawiły taką hipotezę, że yy, zakładanie masek, które mają oszukać, jest B, ale posiadanie różnych twarzy jest cacy.
Mhm.
Bo to jest normalny, tak naturalny, normalny, zdrowy mózg działa. Co ty na to? Nie wiem, czy to nie jest za bardzo rewolucyjna teza.
<laughs> Znaczy, wiesz co, jak mówiłaś, to mi się trochę tak, chyba za dużo z filmów science fiction ostatnio oglądam, wy, e, wyobrażała, wiesz, taka postać, która, której ho- hologramem, zamiast ubrań, to po prostu się pojawia hologram, tak? Zamiast makijażu i wychodzisz z domu, to masz taki po prostu hologram, który pokazuje, że wszystko jest okej, super, tryskasz radością i bo tak czas, czasami też to nam daje ubranie, jak wychodzimy do, do pracy, że, że dostajemy takiego dopaminowego kopa I, i idziemy gotowe do boju, a znowu jak, nie wiem, idziemy na randkę albo na spotkanie z przyjaciółmi, rozluźniamy się, jesteśmy, mniej czujemy się oceniane, czujemy się bezpieczniej, więc też ten hologram może się przemienić, więc to jest takie bardzo plastyczne i płynne dla mnie. I oczywiście, jeżeli um, często zdarzają się nawet takie historie, że ktoś się przebiera, tak, za księdza, policjanta, y, strażaka i wchodzi w tą rolę taką z tym społecznym zaufaniem związaną bardzo y, mocno, no i nie wiem, opędzluje nam chałupę. <laughs> Tak? I bo, bo właśnie przez bardzo to, często te maski są wykorzystywane jako taka otoczka, a w środku masz po prostu konkretny cel. Więc zgadzam się z Tobą, że ta koncepcja masek jest w tym momencie dosyć nieadekwatna przy tym, co wiemy o naszym rozwoju osobistym, o pracy mózgu, o tym, jak, jak działamy, to, to dla mnie te maski, jeżeli ktoś jest, pracuje nad sobą, one nie działają. Bardziej skłaniałabym się do tego, co mówisz, takiej świadomości bycia, posiadania wielu odsłon, tak jak rozmawiamy zresztą w programie na temat archetypów kobiecości. Te boginie, które, które opisujemy, to są właśnie pewne aspekty kobiecości, osobowości, które, z których korzystamy w zależności od sytuacji. No kurczę, nie idziesz, nie kładziesz się spać w, w tym, czym byłaś w pracy, tak? Wkładasz piżamkę, <laughs> żeby ci było dobrze i wygodnie. I to, to wydaje mi się, że, że, że trzeba w tym kontekście na to wszystko popatrzeć.
Tak, wiesz co, teraz tak jak mówiłaś, przyszło mi do głowy, że wiesz, że to zdejmowanie masek <clears throat> to nie jest właśnie odrzucanie jakichś właśnie masek, które zakładamy, tylko raczej poznanie tych wszystkich swoich twarzy, nie? Czyli samo poznanie.
Tak.
Niestety, samorozwój to takie słowo, które teraz po prostu oznacza wszystko i nic.
Tak.
Ale no rzeczywiście tak sobie wyobrażam, że to jest to, nie? Staram się poznać siebie i swoje reakcje, swoje schematy działania w różnych sytuacjach i zauważam, kiedy one się uaktywniają. I w, w jakimś sensie potrafię z nimi żyć w ten sposób, że jeżeli stwierdzam, że któraś z nich nie pasuje, to mam sposoby, narzędzia, jakieś takie triki, którymi w jakiś sposób moderuję, zmniejszam na przykład działanie jakiejś mojej maski, jakiejś mojej twarzy, jeżeli ona nie jest na przykład, nie, nie, nie przynosi mi dobrych rzeczy, nie? Bo, bo była zbudowana w takich okolicznościach, które na przykład kazały mi się bronić, a teraz jest sytuacja, w której ja się nie muszę bronić, ale ta maska mi wyskakuje, bo coś mnie tam striggerowało, że tak powiem po staropolsku.
Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę to zrzucanie masek ja bym rozumiała bardziej jako poznanie tych twarzy i poznanie sytuacji, w których one się uruchamiają i jakieś takie dbanie o to, żeby wskakiwały właściwe twarze, a żeby w jakiś sposób te, które nam szkodzą, czy nam nie pomagają, żeby coś z nimi zrobić, żeby nie były na przykład destrukcyjne, nie, nie, nie powodowały, że ja odsuwam od siebie ludzi, że się alienuję na przykład, nie?
Mhm.
Bo to też jest jedna rzecz, która nam nie służy jako zwierzętom społecznym. Ma to sens, czy za, za bardzo zakręciłam?
Nie, ma, ma, ma to bardzo sens. Ja jeszcze sobie pomyślałam też o tym, że, że czasami tak y, patrząc na swoje życie, bo ja jestem dosyć autorefleksyjna, więc to, to co mówisz, od razu gdzieś tam y, mój mózg przetwarza y, i szuka odniesień do doświadczeń, że w moim życiu i takim dorastaniu, dojrzewaniu do bycia spójną w środku, były takie momenty, kiedy ja miałam takie odczucie, że ja zakładam maskę dlatego, żeby siebie ochronić.
Mhm.
Żeby ochronić pewien sposób wrażliwości i patrzenia na świat, który może nie był wspólny z otoczeniem i żeby się dopasować i jakoś poradzić sobie, tak?
Mhm.
Do, do, dojść do następnego punktu w, w rozwoju, to te, ta maska takiego, ta, ta maska, którą zakładałam, bo ja wiedziałam, że to nie jest w stu procentach moje, powiedziałam, że na przykład jestem bardziej wrażliwa albo bardziej miękka, ale musiałam się <laughs> nauczyć być bardziej twarda. To było dla mojej ochrony, dla tego, żeby po prostu wytworzyć w sobie takie mechanizmy odporności psychicznej, które pozwolą mi trochę tą maskę zdejmować, tak?
Mhm.
Które dadzą mi te narzędzia takie związane z osobowością, z dojrzałością, które pozwolą mi umiejętnie mówić na przykład nie w niektórych sytuacjach albo zrezygnować z niektórych relacji, bo myślę, że to też jest Często problem, do, do tego przyznają się moje klientki, że na, nawet ubierają się tak, żeby być zaakceptowane przez, nie wiem, jeżeli w ty-, tym systemie dziecię, dorastania, no to jak dziecko chce być zaakceptowane przez rodziców, tak?
Mhm.
Więc zakłada to, co rodzice, mama, babcia, yy, ciocia, tak? Wybierają, w zależności kto, kto ma wpływ i kto się opiekuje. I dopiero w wieku trzydziestu kilku, czterdziestu lat wychodzą z tego, y, jakby narzucającego systemu i pytają siebie samych, co mi się podoba, co ja lubię, w czym ja siebie lubię, y, bo już czują się pewniej, że nie potrzebują tej akceptacji otoczenia.
Mhm.
Y, I
Zaczynamy tutaj już wchodzić, ach, musimy o tym porozmawiać. Zaczynamy wchodzić w to, e, czym jest tak naprawdę autentyczność, do której tak wiele osób dąży, a, a ja tam mam e, znowu kilka kijów, którymi mogę mrowisko trząchnąć. To co? W następnym odcinku porozmawiamy o autentyczności.
świetnie, to w takim razie do następnego odcinka.
To tyle na dzisiaj. Zostań z nami w kontakcie, zasubskrybuj nasz newsletter. Wejdź na stronę idę do siebie kropka p l ukośnik newsletter i zostaw swój adres e-mailowy.